Cześć, z tej strony Adam. Dzisiaj Wam pokażę fajny patent, jak zadbać o naszą podłogę w domku, gdy jest ona taka drewniana, wiecie, o co chodzi. Tutaj mamy, jak widzicie, ściany takie fundamentowe. Zaraz nad tymi kratkami, co tam widzicie, to są kratki nawiewna, wywiewna, powiedzmy, no grawitacyjnie to wcześniej działało, wcześniej to w ogóle jakaś siatka wisiała. No i chodzi, że jak mamy tam posadzkę z płyty OSB, na przykład na to jakiś gumulon czy coś takiego, wiadomo, leży to sobie na legarach, no to żeby to nie dostawało wilgoci, no to trzeba ten spód dobrze wentylować. To nie tam może być woda, wilgoć się zbierać i tym coś takiego. Także słuchajcie, właśnie po co mi te małe paneliki? Zobaczcie, mamy taki panelik, on ma około wata półtora. Zawieszony jest, to na razie jest prowizorka, ale sprawdza się od w sumie tygodnia, tak to sobie wisi. I zobaczcie, tutaj mamy dwie kratki, nie? Jedna kratka służy nam na wciąganie powietrza, a tutaj, jak słyszycie, siedzi w środku wentylatorek 5-woltowy, bo te małe panele mają 5 V. I on cały czas, słychać to mam nadzieję, o, wieje powietrze, bo w tą stronę wieje, czyli tędy wchodzi powietrze, tędy powietrze wychodzi i cała ta przestrzeń nasza jest wentylowana i wyciągamy z domku wilgoć. Także polecam taki patencik. U mnie to działa naprawdę fajnie. Filmek krótki, ale za darmo mamy jakby wentylację, ten wiatraczek jest tam przyklejony na taśmę dwustronną albo super glue. Rozmiar jego do tej kratki sobie wentylacyjnej sobie dobrałem, tam 60 mm. Według mnie robi to robotę i na pewno posadzka nam, słuchajcie, podłoga podziękuje. Także mam nadzieję, że filmek taki mało szybki, patentowy się przydał. To tyle. Heja.